I seek you out, flay you alive.
Cześć, witajcie, jest już drugi dzień. Idziemy właśnie na, do hali. I ludzie się na nas dziwnie patrzą.
Co?
<laughs> I ludzie się na nas dziwnie patrzą.
Ja na YouTube.
Jest cholernie zimno.
Jest bardzo zimno.
Jest bardzo zimno.
Jest zimno.
I ręka mi zaczyna odpadać od trzymania lustrzanki. Ale okej, dobra.
To z przodu dawaj tak, ludzi. Niech ludzie pozdrowią YouTube.
Nie, znaczy, no to no tak czy siak będę miała rękę na wietrze, lol. Yy, I no i idziemy już na... Jest sobota. O Jezu. A, czekaj. Spada mi torba. Od wczoraj, nie, wczoraj wieczorem nic nie nagrałam. Bo, bo, bo nie nagrałam, no i tyle.
Bo numerach.
No i jeszcze raz wszyscy się na nas dziwnie patrzą, jak idę z kamerą, kuźwa, i gadam do kamery.
Może chcą po prostu ten. Może chcą być na YouTube.
Być, być na YouTubie. <laughs> No.
Oj. Dzięki! Zabierasz kamerę.
Bo to jest mój odcinek. Ha! Bez kitu.
Ale nie biegnij, bo opuścisz.
Nie opuszczę. Co prawda trochę mi ręka odpada, więc już zaraz kończymy i widzimy się gdzieś w hali, nie? Więc ludzik. I też nie mogę wysoko trzymać ręki, bo już mnie mięsień boli. Więc będzie taki trochę widok zły na mnie. W sumie tak by było lepiej, ale...
Zakryję rękę obiektyw.
Nie, nie, nie.
Cięcie.
Dobra, to widzimy się gdzieś w hali. Ha, bo ja już nie czuję ręki. Cześć!
Chyba.
Dobra, ej, cześć. Yy, jesteśmy na P G A i trochę się boję, bo zaraz wam pokażę dlaczego. Um, jest moja bluza. Bo gdyż, ponieważ jest tyle ludzi. To jest nienormalne. Nienormalne. Szczerze nie dziwię się youtuberom, że przyszli tylko w V I P Day. Bo nie, nie da się po prostu przedostać, masakra. Dobra, widzimy się później. Dobra, dołączył do nas Roxu.
Siemanko. Cześć dziewczyny.
Wolniej.
Skąd wiesz?
Teraz tak.
Gdzie idziemy? Co robimy?
Nie wiem, idziemy, idziemy szukać reszty ekipy.
No idziemy szukać, chodź.
No, jeszcze się nie...
Stawiliśmy kurteczkę i lecimy szukać reszty ekipy.
No, zostawiliśmy kurteczkę w szafce i no. Dobra, to widzimy się później. Jest tak cholernie nudno. Wszyscy siedzą gdziekolwiek, bo tu jest tylko miejsce, czekajcie. Tylko tu jest trochę miejsca i między ruchomymi schodami. Bo tak normalnie tam po prostu jest ludziów jak mrówków i nie można po prostu w ogóle przejść. Jest tak cholernie nudno, wszędzie się trzeba dopchać. Po prostu nie, nie, w tym roku jak największy minus dla P G A. Po pierwsze mogliby to powiększyć do jakieś dwie hale, bo to jest totalnie za mało miejsca. Ehm, wszystkie stoiska są położone bardzo blisko siebie, praktycznie co chwilę jest jakieś stanowisko. I to jest moim zdaniem bez sensu, bo nie ma żadnego miejsca, żeby ludzie mogli stać czy coś takiego.
I no po prostu jest cholernie nudno. YouTuberzy wszyscy przychodzą później i dzieciaki praktycznie nie mają dla po co siedzieć, wszyscy siedzą i się nudzą. I czekają. A jeśli już ktoś jest, to jest po prostu oblegany tak masakrycznie, że to po prostu ludzkie pojęcie przychodzi. Będziecie na YouTubach.
Będziemy na YouTubach?
Tak.
Się na P G A na Jemie tak samo, no sorry, gorzej.
Nie wiem, na Jemie nie byłem, nie oceniam.
Ja byłam.
Ja też byłem.
No to piąteczka.
No czekaj, czekaj. Byłeś czy stałeś w kolejce i się nie stałeś?
Nie, ja po pół godzinie wszedłem.
A to trzebałem się trzeciej, przyznaj się.
Nie, przyjechałem, przyjechałem.
Barterkiem żeście się przepychali.
No ja wziąłem kolegę za plecak, on nie...
Jesteśmy w pressroomie.
Nie można kupić biletów.
Jesteśmy w pressroomie i siedzimy sobie, bo na P G A jest tyle ludzi i jest nudno i nic się nie robi i siedzimy sobie.
Nie wiem, ja słyszę,
Ja udaję, że nie robię.
Ale naprawdę to jest taka My jesteśmy teraz w pressroomie i tam nie wiemy.
Tu, tu, tu. Okej.
Nie, ja się nie znam.
A, jakie słodkie.
Może.
Może, a masz na gwarancji?
Może.
Może.
Ale ja nie robię zdjęć, ja nagrywam. <laughs> Szykowanie faki.
Dobra,
no. Jakie fajne.
Ale jest to tak ciężkie, że ja...
<laughs> Ja nagrywam.
Hej,
<laughs>
Machałam do was i się uśmiechałam. To wy dziewczyny byłyście
Tak, tak.
Poznaję was.
<laughs>